Myślę, że moja rola kończy się w tym miejscu. Heh.
Sans!
Paps?
Sans, pośpiesz się!
Co? Ech, widzę, że to kolejny reset. To dosyć dziwne. Rozpada się? Czyżby to był mój limit? Muszę coś z tym zrobić. Czekaj! Papyrus! Pa... Brat? Jesteś najlepszy. Przykro mi, stary. Nie potrafię tego naprawić.
Szybciej, Undyne i Alvis czekają.
Heh. Idę. Jestem już za tobą.